Dzień dobry, witajcie. Witam Was w ten kolejny, zapowiadający się na ciepły dzień, ale korzystając z tego, że jeszcze jest wczesna pora, mamy dziś wtorek, postanowiłem, że odniosę się do zapowiadanego wczoraj tematu odnośnie nawożenia truskawek. Generalnie zasada jest taka, że ja jestem przeciwnikiem nawożenia w trakcie owocowania czy kwitnienia y, jakichkolwiek warzyw, owoców. Stawiam na jakość. Przede wszystkim moim priorytetem jest jakość. I ci, którzy mieli tą okazję spróbować moich owoców, moich truskawek, wiedzą, o czym mówię. Generalnie ja nawożenie stosuję na jesieni. Na jesieni przygotowuję rośliny pod kolejny sezon, także w okolicach sierpnia jest to nawożenie obornikiem, generalnie dostarczenie azotu i w zależności od tego, jak te rośliny wyglądają, po prostu traktuję je różnymi naturalnymi sposobami, naturalnymi środkami. Generalnie nic się z tymi moimi truskawkami nie dzieje. Ja nie koszę liści po zbiorach, zostawiam to naturalnemu takiemu cyklowi, rytmowi, żeby rośliny sobie po prostu same z tym radziły. Jeżeli mamy dobrze przygotowaną ziemię, jeżeli nic się tutaj nie dzieje, to moim zdaniem nie ma potrzeby wybiegać przed szereg. Natura wie, co robi. To już niejednokrotnie podkreślałem i, i cały czas będę o tym mówił. Ale też używam naturalnych środków i tak w okolicach września, słuchajcie, mm, spryskuję aminokwasami. Aminokwasy podane właśnie o tej porze roku powodują to, że rozwija się system korzeniowy, czyli przygotowuje, przygotowuje roślinę truskawkę do sezonu zimowego, do, do spoczynku. Rozwija się system korzeniowy, a co za tym idzie, roślina staje się silna na wiosnę i po prostu wyrusza w tą swoją podróż, że tak to powiem, przygotowuje się do sezonu. I te osoby, które widziały moje sadzonki, chyba wiedzą, o czym mówią, o czym mówię, więc to, jeżeli ja komuś, powiedzmy to, yy, dam swoje sadzonki, nie oznacza, że u niego te rośliny będą wyglądały tak jak u mnie, bo ja podchodzę do tego właśnie w taki sposób, w taki naturalny sposób. Także aminokwasy podajemy we wrześniu, obornik w sierpniu. I teraz tak, stosuję również właśnie na plantację coś takiego, to jest uzżyźniacz glebowy. E, ma on na celu kilka procesów. Słuchajcie, to jest niedoceniany też środek. To jest nawóz kompleksowy. To jest coś w rodzaju takiej esencji kwasów humusowych, z tym, że to jest po prostu kompleks, tu są dodane różnego rodzaju mikroorganizmy, bakterie, emy i tak dalej, i tak dalej. Także to jest kompleksowy nawóz. To jest naturalny nawóz, którym też można spryskiwać glebę, jak i rośliny. Więc jeżeli coś się dzieje z takimi roślinami, a mam tutaj doświadczenie w ubiegłym roku na moim zbożu, jeżeli coś się dzieje z roślinami, a też dobrze profilaktycznie jest po prostu podać, to po prostu też tym można spryskać i ja coś takiego również czasami wykonuję, bo nie zawsze, nie zawsze jest taka potrzeba, ale też wiem, że jeżeli spryskam glebę, a zwłaszcza w momencie, gdy zapowiada się na deszcz, bądź jest wilgotno, bo tu jest też warunek, żeby było po prostu wilgotno, żeby te mikroorganizmy, w ogóle ten środek zasymilował się z ziemią, połączył się z glebą, zaczął działanie, musi być po prostu spora wilgotność, także spryskuję i wtedy gleba jest, ma, jest w dobrej kondycji, e, zachodzą różnego rodzaju procesy, można to jeszcze wspomóc humusem jak najbardziej. Ja też robię takie mieszanki, mieszaniny e, z humusem, e, więc dobrze jest też to tym spryskać. No nie wszyscy po prostu będą mogli sobie pozwolić na zakup takiej butelki, ponieważ no, to ma też krótki okres przydatności do użycia, to jest około roku po otwarciu, więc a to wystarcza na pół hektara, więc przy jednokrotnej dawce, więc no, jeżeli ktoś ma jakiś większy areał, może sobie swobodnie tym spryskać, ale słuchajcie, można to spryskiwać tym trawę, warzywnik, truskawki, pola uprawne jak najbardziej, więc, więc jeżeli ktoś ma jakiś większy areał, bądź może się podzielić z kimś, jak najbardziej polecam taki środek. Nie można zapomnieć też o emach, ale to mówię, wszystko jest poza sezonem owocowania. Ja przygotowuję truskawki, także tutaj też mi pochorowały te późniejsze nasadzenia truskawek. Widzę, że no tam pousychały mi częściowo liście, więc też dobrze byłoby właśnie tym środkiem spryskać wcześniejszym użyźniaczem, ale to wszystko po owocowaniu, także nie teraz. Nie teraz, ja <laughs> jestem generalnie zdecydowanym przeciwnikiem jakiegokolwiek nawożenia w trakcie owocowania. Słuchajcie, nawet podanie roślinie naturalnego azotu w postaci obornika, te azotany przenikają do owoców i generalnie nie jestem zwolennikiem tego. Jeżeli chcemy, to po prostu na jesieni. Uważam, że jeżeli odpowiednio wzmocnimy roślinę, przygotujemy ją do następnego sezonu, tej roślinie nie potrzeba nic właściwie. Poza wodą, tlenem, powietrzem nie potrzeba nic, żadnego pobudzania i tak dalej. Więc to jest taki mój model nawożenia, do czego Was również zachęcam.
Widzę, że jest delikatny odzew po wczorajszym filmie i tam ktoś mi zwrócił uwagę, że należy pryskać od chwastów jednoliściennych, że należy to, że należy tamto. Słuchajcie, ja jeszcze raz powtarzam, kładę ogromny nacisk na ekologię, na jakość tych owoców. To musi być zdrowe, nawet jeżeli kosztem plonu, kosztem mojej pracy. Ja generalnie nastawiam się na jakość plonu. To jest dla mnie priorytet, to jest, to jest świętość. Niepodważalna świętość. I naprawdę nie boję się, żeby ktoś wziął do analizy moje owoce, sprawdził, przyjechał sobie, zerwał, z którego miejsca chce na mojej plantacji, zerwał i sprawdził. I wtedy zobaczycie, o czym mówię. Ale przede wszystkim zachęcam Was do spróbowania. To nie jest autoreklama. To jest tylko pokazanie, jak można w naturalny sposób zwiększyć sobie zadowolenie z tego, co robimy. Cóż więcej mogę Wam powiedzieć? Aha, mam jeszcze, mam jeszcze, mam jeszcze humusik. Słuchajcie, to też e, humus łączę z emami, z użyźniaczem można łączyć, a aminokwasy y, stosuje się oddzielnie. E, z tego powodu ewentualnie można na jesieni jeszcze tutaj połączyć to z emami y, w celu po prostu y, wzmocnienia rośliny. No i też jeżeli, tak jak mówiłem wcześniej, jeżeli będą jakieś pozostałości liści, będą, czy, czy w ogóle generalnie jakaś, pojawi się jakaś, jakaś choroba, coś się zacznie dziać z, taką, z takim liściem, czy z taką rośliną, to dobrze jest właśnie dać taką miksturkę. Aminokwasy wzmacniają roślinę, przygotowują, generalnie budują, bo to jest, to jest czyste białko. To też polecam, słuchajcie, w, w, na, stosować w warzywku w momencie, gdy mamy po prostu stresowe warunki. Tutaj mowa o, o suszy. To buduje roślinę, pozwala jej po prostu nie tylko przeżyć, ale również i rozwijać się w momencie, gdy jest sucho. Wtedy roślina dostaje gotowe, gotowe klocki, że tak to obrazowo nazwę, gotowe klocki, żeby mogła budować swoje, y, swoją strukturę. Także to też polecam na warzywo ci, którzy używają, a wiele osób już y, wzięło ze mnie przykład. Ci, którzy używają, są zadowoleni. Także to nie tylko w uprawach polowych, ale również w warzywnictwie można stosować. Stosują również wszyscy świadomi ludzie, więc yy, i to jest ekologia. Ale nie teraz, gdy warzywa owocują, tylko po owocowaniu, bądź wczesną wiosną. Wczesną wiosną też można pobudzić roślinę. Jeżeli nie daliście tego na jesieni, można taką roślinkę pobudzić.
Ale generalnie mój model nawożenia jest taki. No mam nadzieję, że tutaj e, nie, nie zakręciłem trochę, nie, nie zamieszałem wam w głowie. Dlatego słuchajcie, jeżeli macie jakieś pytania, to proszę zadawajcie, czy to na, na telefon, es em esem, czy w komentarzach. Jeżeli będę w stanie, to po prostu wam na te pytania odpowiem. A dzisiaj żegnam się, bo zaczyna tutaj już przyświecać mi słońce. Ja będę musiał się rozebrać, a idę jeszcze do pracy, bo roboty jest multum. Życzę wam przede wszystkim zadowolenia z tych waszych prac, dużych wyników i jeżeli popełnicie jakiś błąd, coś wam się, coś wam nie wyjdzie, to słuchajcie, to nie ma co się poddawać, tylko wyciągnąć z tego wnioski. Jeżeli ja, jeszcze raz powtórzę, mogę wam w jakiś sposób powiedzieć, ja nie jestem mega doświadczoną osobą, ale truskawki uprawiam od kilku sezonów i traktuję je w ten sposób. To jest moje oczko w głowie, słuchajcie, i bardzo dobrze mi to, mam nadzieję, wychodzi. Więc nie podda-, nie poddawajcie się, idźmy do przodu, uśmiechajmy się, bo doświadczenia są po to, żeby wyciągać z nich wnioski i kierować swoje kroki w inną, właściwą stronę. A dzisiaj się żegnam z wami, bo widzę, że znowu przeciągnąłem odcinek. Życzę wam jeszcze raz wszystkiego, wszystkiego dobrego, uśmiechu na twarzy i optymizmu, słuchajcie. Bo jeżeli ja mogę wyjść z tego swojego dołka, to raczej był rów. Jeżeli ja mogę wyjść, to i wy możecie wyjść. Pozdrawiam was serdecznie. Do następnego.